Siemanko kochani, a to jest nowy odcineczek z... Drugi odcineczek z Five Nights at Freddy's, a dzisiaj jestem samemu, nie ma nikogo w domu, ponieważ jestem chory, wszyscy są w szkole. Jestem sam w domu, więc widzimy się już na początku. I okej, jestem znowu z wami z powrotem. O, zapomniałem, jak się grało. Muszę jeść paluszki, ponieważ mam grypę żołądkową, nie? Wszyscy są jeszcze na miejscu, wszystko jest okej. Nie macie czego bać. Zaraz już wszyscy będą się rozchodzić, nie? Więc okej. Wszystko jest okej na razie. Myślałem, że ktoś tutaj idzie, ale nie. O kurde, to kto? O kurde, gdzie on jest? Hej! Gdzie on jest? A, tutaj, nie. Nie przewidziałem się. No to okej, druga, 12 w nocy dalej i dalej się, tam już się ruszają. O kurde. O fuck. Co tu? Fuck! O! O! Ja się wystraszyłem. O fuck! Nie, dobra, nie wystraszyłem się w ogóle. Wcale. Nie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie otworzę tego. Zamykam. Przemieszczają się. Kurde. O kurde. No już sram. Już się przemieszczają. O fuck. O nie, ja nie otworzę drzwi, jak oni tu od razu mi wyskoczą. O Jezu, o Jezu. I znowu... No nie, ja tego już nie otworzę, bo ja się zesram. Ja się tak nie bawię. Ja wszystko będę miał zamknięte. Ja się boję. Jesteśmy bezpieczni. No ale i tak zaraz nam się bateria skończy. Power. Prąd. To jest trochę grubo. Jest.
O, wszyscy się w ogóle nie ruszają jeszcze. Dobra, jest druga w nocy. 45%, nie przetrwamy, wiem. Ale ja się boję. To wszystko mam zamknięte. To jest kurczaczek. Tu jeszcze skądś ten listek nie wyszedł. No i się przemieszczają. Świetnie. No po prostu świetnie. O kurde. Nie ma ich? Nie ma? Nie ma? Emi, no ej, piesku, piesku. Nie widzę co ona. O kurde, nikt się nie przemieścił? Nie, ja zamykam, bo ja się boję. O, tu już na pewno, nie, to tego już na pewno nie otworzę. No kurde, 22% tylko nam zostało, mi zostało. O kurde, nie przetrwamy tego. Nie. Nie. Kurczaczek gdzieś idzie. Tylko gdzie? No bla, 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 bla. Gdzie ty jesteś? No tak. No kurde! No! Gdzie? Fuck off! Gdzie wy jesteście? Dab, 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 dab. 2% nie! 0. I wychodzę, odsuwam się, od ten. Biorę ze sobą paluszki. Zaraz, zaraz coś wyskoczy, a ja się boję. Nie. Nie, idź. Wynocha. Nie pokazuj się. Nie. Idź. Pa, pa, pa. Idź. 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 No i przegramy na pewno, bo się jego pysk pokazał. Przegraliśmy. No czemu jeszcze nie wyskoczy? No nie, idź, idź. Idź, idź. O fuck. Idź. Czemu zgasiło się światło? Nic tam nie ma? O kur... O! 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 Fuck off! No! O Jezu! O kurde! No to to byłoby na tyle w tym odcineczku. Cześć! Siemka! Zostaw łapkę w górę pod tym filmikiem, to bardzo motywuje, bardzo cię proszę, to jest tylko jedna sekunda. Siemka! Siemka!